Kochani, Kalimera na Kalimerze Kos, tak? Taka nasza wycieczka. Pierwszy punkt, odwiedzamy miodziarnię. Czekają tutaj na nas różne orientalne miody, tymiankowy, piniowy, yy, dzika truskawka, a nawet patrzcie, tu mam zbliżenie do kamery. Pff, Propolis, eliksir, najsilniejszy antybiotyk naturalny na świecie, także wszystko tutaj na Was już czeka. Zapraszamy. Witamy z kolejnej perełki naszej wycieczki Kalimera Kos, wysepka Kastri. I po raz kolejny nikt Was tutaj nie zabierze, tylko my. Tak, także sobie zobaczymy kościółek świętego Mikołaja, poplażujemy, odpoczniemy przed dalszą podróżą. Poczekajcie chwilkę, dajcie złapać dech. No, było ciężko, ale jednocześnie warto, bo właśnie jesteśmy po szturmie zamku Joanitów Antymachii, tak? Także ogromna twierdza, bardzo dużo budowla, ponad dwa hektary tutaj powierzchni. Zrobiliśmy sobie kółeczko, pozwiedzaliśmy tutaj świątynie prawosławne, zobaczyliśmy sobie piękny widok na miejscowość Kardamena, tak, z baszty. No i teraz pomalutku już brzuszki nam podpowiadają, że jest czas na obiad, także jedziemy do górskiej wioski Zia, gdzie zjemy przepyszne greckie jedzenie. Moi drodzy, dla wielu z Was jest to najlepszy i ulubiony punkt wycieczki, czyli wizyta w winiarni. Jesteśmy tym razem w Ktima Akani. Bardzo dobre wina, sporo różowych, czerwone, leżakowane w beczkach dębowych, bardzo ładne, wesołe, e, białe winka Atiri, Asertico i Malaguzja. Trzy flagowe szczepy tutaj z Kos. Nie byłbym sobą, gdyby ja jako archeolog nie zaprowadziłbym Was tutaj na Asklepion, czyli świątynia szpitalna, zabytek klasy zerowej. I nasza wycieczka Kalimera Kos też nie byłaby tym, czym jest, gdyby nie wizyta w tym bardzo ważnym miejscu dla historii całej wyspy Kos i w zasadzie całej Grecji. Zapraszamy.